Każdy pacjent, korzystając z portalu, ma możliwość podejrzenia ilości wolnych slotów na dany dzień czy na dany tydzień. I tam może wybrać sobie odpowiednią godzinę i zapisać się. Mogę również ja korzystać z tego grafiku, dopisując swoich pacjentów, którzy dzwonią do mnie czy rozmawiają ze mną. W momencie, kiedy zostaje jakiś wolny slot, jest możliwość przesuwania pacjentów w danym dniu na przykład, czy nawet w tygodniu. Jest taka możliwość, z której można korzystać, aby na przykład ostatniego pacjenta przesunąć troszkę bliżej i w ten sposób zakończyć dzień wcześniej. Choć niekoniecznie może być to i w drugą stronę. Zdarza się, że pacjent z innego dnia chciałby skorzystać z wizyty wcześniej i również jest taka możliwość, aby go automatycznie, korzystając z aplikacji, przesunąć. Może to zrobić zarówno lekarz czy osoba z recepcji, ale również może to zrobić pacjent z domu.
Pacjenci bardzo sobie cenią możliwość rezerwacji wizyty przez internet.
Wielokrotnie podczas wizyty czy po wizycie przypominają, że bardzo odpowiada im ta aplikacja i chętnie zapisują się nawet na wizytę kontrolną sami, nie korzystając z tego w gabinecie.
System ZnanyLekarz jest na tyle bogaty w funkcje i na tyle wyręcza mnie w wielu rzeczach, że nie ma potrzeby, żebym używała jakiegokolwiek innego systemu. Nawet zrezygnowałam z kalendarza pisanego, więc <laughs> tym bardziej inne funkcjonalności no, są tak dopracowane perfekcyjnie w tej chwili, że nie ma takiej potrzeby, można zintegrować kalendarz. To jest mega wygodne dla pacjenta. Przede wszystkim ten widget, który jest zaimplementowany na stronie, gdzie można w łatwy sposób, pacjent może się zapisać. To jest naprawdę 3 ruchy, 4 i jest zapisany, są zgody zbierane, więc w ogóle nie ma takiej potrzeby, a wręcz to jest odciążanie zarówno terapeutę, specjalistę, jak i pacjenta z trudu. Także to nie ma takiej potrzeby.